Powiem wam szczerze, miałem nadzieję. Co? Przecież on miał milion życia. Co tu się podziało? Siemanemaneczko, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj po raz kolejny Ultimate Epic Battle Simulator, czyli gra, która bardzo wam przypadła do gustu i tak oto widzicie w 2 godzinki 1500 łapek i 21 tysięcy wyświetleń. Bardzo mi się to podoba, cieszę się, że wam również się ta gra podoba. Dzisiaj kolejne walki, ja dowiedziałem się ciekawych rzeczy, których nie wiedziałem wcześniej, na przykład, że walcząc z zombiakami, każdy zombiak, który zabije kogoś, wtedy pojawia się kolejny zombiak. Ja o tym nie wiedziałem, a to dużo i dużo znaczyło i dość ważne to było. Dzisiaj zrobimy znowu kilka śmiesznych walk, myślę, że będzie ciekawie. Oczywiście znowu fajnie byłoby zobaczyć 1500 łapek w 2 godziny, zobaczymy, czy wam się uda, a na teraz zapraszam do oglądania.
Hej, widzisz tego przystojniaka? Bo ja widzę, ale jeżeli ty chcesz go częściej widywać w swoich subskrypcjach, to naciśnij przycisk subskrybuj, zostaw dzwoneczek, tutaj potwierdź, zapisz. Oczywiście, jeżeli film ci się spodobał, to koniecznie zostaw lajka i możesz również odwiedzić G2, gdzie z kodem MANO 3% zwrotu. Zapraszam!
Dobra, na początek chciałbym przetestować fajną broń, tak mi się przynajmniej wydaje, czyli gdzie to jest? Nie wiem, w Medieval? Tak, to jest katapulta. Bardzo dużo osób się cieszyło na to, że dodali katapultę. Podobno jest OP, podobno jest bardzo dobra. Ja jestem ciekaw, a na razie taka katapulta podobno jest bardzo dobra, jak się pewnie zmieni, więc zaraz ją sobie skustomizujemy prawdopodobnie, ale na razie zobaczymy, jak działa sama. Dobra, tak więc po tej stronie górki katapulta, która faktycznie jest automatyczna, bo nikt nią nie steruje. A po drugiej stronie 1000 wildmanów, czyli to są barbarzyńcy. Zobaczymy, jak sobie katapulta z barbarzyńcami poradzi. Oczywiście startujemy no i zobaczymy, jak to szybko strzela. A, okej. Aha, to nawet nie trafiło, więc oni muszą podejść troszeczkę, żeby to zaczęło trafiać. No oczywiście. Uuu, fajnie to wygląda. Naprawdę, no nie, ta kamerka trochę mi przeszkadza. Okej, zabija po jednym. To trochę, w sumie to trochę jest takie dziwne, że tylko jednego zabija. I na hita pada, więc dobra, zwykła katapulta na pewno nie będzie dobrą katapultą. No a ja nie byłbym sobą, gdybym na koniec nie użył nuka i nie wybił wszystkich barbarzyńców. Bo mogę. Dobra, więc trzeba wziąć na warsztat katapultę. Damy jej tyle życia. To jest ponad milion, ponad milion. Damage'u damy jej 100 tysięcy damage'u i damy tak, tutaj damy, nie wiem, maksymalną ilość, a tu damy maksymalną ilość, czyli 10. I to będzie nazywało się katapulator. Nie, że ator taki youtuber, tylko YouTubek. Taki youtuber, tylko nawalator I tu katapultator. Niech będzie, myślę, że całkiem niezły pomysł. Zobaczmy, jak sobie katapultator poradzi z 1000 barbarzyńców. Dobra, tym razem jednak na pustyni. I jest nasza oto katapulta, nasz katapulator i jest 1000 barbarzyńców. Więc myślę, że teraz to powinno działać bardzo dobrze. Zacznijmy oczywiście walkę. Zobaczcie, jak szybko on się obrócił. Ale on powinien dużo szybciej strzelać, a nie strzela. I zabija dalej po jednym. Więc, ja miałem nadzieję, że on będzie bardzo szybko strzelał. A jednak nie strzela aż tak szybko, jakby to wszystkim mogło się wydawać. Ale zabija, zabija, jednak trochę to potrwa. Powiem wam szczerze, miałem nadzieję... Co? Przecież on miał milion życia. Co tu się podziało? Dobra, już wam mówię, co się podziało. Podziało się to, że zamiast naszego katapultatora dałem zwykłą katapultę. Więc dopiero teraz prawdziwa walka się rozpoczyna. Ja pierniczę, właśnie na to miałem nadzieję, że tak to będzie wyglądało. Zobaczcie, jak to fajnie działa. No to jest po prostu najfajniejsza zabawa na świecie. Zawsze chciałem taką zabawkę. Mogę się w to wcielić? Też mogę rzucać? Mogę! Mogę, dobra, zabiję ja sam wszystkich, zabiję. Ja sam wszystkich... Dobra, teraz tak, teraz trochę uciekamy. No i teraz obrócamy się i znowu. Nawet jadąc tyłem mogę atakować chyba. Nie, nie mogę, ale teraz się obrócę. Gincie lamusy! Nie ma dochodzenia tutaj do mnie. Nikt nie dojdzie, nikt nie przejdzie. Dobra, sama se teraz dawaj czadu. No powiem wam, naprawdę... Chyba najfajniejsza broń w grze, no przy niczym tak się dobrze nie powiem. Ale jestem ciekaw, jakby dać dużo więcej wojska. Na przykład kurczaków. Dobra, nasza hiper katapulta, katapultator kontra 10 tysięcy chickenów. Mam tylko nadzieję, że nasz komputer nie wybuchnie, ale myślę, że da sobie radę. Okej, chickeny ruszyły. Chickeny ruszyły, mogę to przyspieszyć do dwóch. O, i teraz to już w ogóle jest totalny rozpiździec, ale na pewno niektóre te chickeny dobiegną do tej katapulty, bo on nie zdoła wszystkich po kolei zabić, bo on dalej strzela tylko i wyłącznie do jednej osoby, więc te kurczaki dobiegną. Tylko pytanie, czy te kurczaki cokolwiek mu zrobią? To już on się teleportuje, Jezus. Wątpię, że... Co tu się dzieje? Dobra, coś tu się widocznie <laughs> popsuło. Nasza katapulta po obrzeżach jeździ w dość dziwny sposób. A wyłączmy przyspieszenie. Czy ona dalej będzie tak jeździła? Tak, dalej jeździ. Więc, okej, czy coś w ogóle te kurczaki jej zadały? Zobaczmy. Tak, zadały jej 10 damage'u. <laughs> 30 chyba, więc raczej wiemy, jak to się skończy, ale no nie powiecie, że to nie wygląda jak epicka walka życia, wszechświata i w ogóle, i w ogóle. No wygląda to prześwietnie. Ja to znowu przyspieszę i zobaczymy z odległości, jak katapulta sobie poradzi z taką armią. No dobra, zostało już tylko 500 chickenów, więc jak widzicie, katapulta świetnie sobie poradziła, i nie straciła, dobra, straciła 5000 życia, więc całkiem sporo, <laughs> całkiem sporo XD.
Ale gdyby na przykład, no nie wiem z czym mógłbym ją zestawić. Jak na przykład z Chuckiem Norrisem by sobie poradziła. Pewnie by dała sobie spokojnie radę. A w sumie można by spróbować. Dobra, więc zróbmy tą epicką walkę. Nasz katapultator kontra Chuck Norris. Ale martwię się, że Chuck Norris umrze, zanim w ogóle cokolwiek zdoła zrobić. No tak, pewnie, że umrze zanim cokolwiek. Chociaż nie, mu się odnawia życie. Czemu mu się odnawia życie? To jest jakieś dziwne, co tu się dzieje. On powinien już umrzeć. Ale patrzcie, jak to wygląda, XD. To wygląda dziwnie. Ile ta katapulta będzie traciła życia? No, trochę na tego hitka traci. Ale no to jest walka heroesów. Wydaje mi się, że Chucka Norrisa w takim razie nie da się zabić. A i wydaje mi się, że katapulta przegra to starcie. Patrzcie, katapultator zabił już 14 razy Chucka Norrisa, a Chuck Norris dalej żyje. Śmiesznie, ile ma katapulta życia? Coraz mniej, ale to będzie chyba trwało do jutra, tak mi się coś wydaje. To wygląda mega dziwnie. Nie wiem, co o tym myśleć. No dobra, jak sami widzicie, a ta walka już kompletnie sensu nie ma, bo ja mogę go tutaj sobie atakować, mogę go próbować zabić, a i nawet zabić kilka razy, ale Chuck Norris nie umrze, on nigdy nie umiera. Czemu o tym nie pomyślałem? No sam powinienem to wpaść. Dobra, czas porobić coś odrobinę innego. Zobaczymy co. Dobra, jako że w tym odcinku głównie bawimy się naszą katapultą, katapultatorem, to myślę, że dalej możemy go zostawić, ale jak sami widzicie, jest tutaj setka nawalatorów, czyli tych ogromnych i mega mocnych żółwi z poprzedniego odcinka. No i zobaczymy, jak tutaj sprawa będzie wyglądała. Ej! Na przykład tak będzie wyglądała. Dobra, tym razem ulepszone nawalatory, tym razem dużo więcej życia i dużo więcej damage'u. Ale tak czy siak one nie podchodzą. Ile on tą katapultą zadaje damage'u na start? No to jest coś złego. Dobra, i jako ostatnią na dzisiaj zrobimy bitwę pięciu, nie, sześciu armii medieval, czyli starożytnych. Są to katapulty, ciężcy wojownicy, <laughs> czyli ja, archery, czyli łucznicy, footmeni, czyli ci, co chodzą na nogach, kawaleria, czyli ci na koniach i spearmeni, ci, co mają spiry. No i możemy zobaczyć. Ja obstawiam, że katapulty nie wygrają. Wydaje mi się, że konie wygrają znowu. Pamiętam, że konie były naprawdę całkiem niezłymi wojskami. Konie się rozproszyły. No i na pewno kilka z nich zostanie wybitych. Tutaj na katapulty bardzo szybko rzucili się inni wojownicy, więc katapulty za dużo tutaj zamachów nie zrobiły. Katapulty zabiły dwie osoby, a najwięcej. Oczywiście kawaleria zrobiła już 65 osób i wyrżnęła praktycznie dwie armie już prawie. Te armie biją się tutaj same ze sobą, natomiast kawaleria zaczyna ich tutaj już też powoli zachodzić. Łuczników już również nie ma, więc katapulty i łucznicy out. Footmeni zaraz też zostaną wybici przez kawalerię. Ile kawaleryjczyków zginęło? Tylko 40.
Więc jak widać, to nie tak dużo. No i wydaje mi się, że kawaleria faktycznie bardzo szybko i bardzo ciężko rozmiecie rywali. Tutaj raczej innego scenariusza nie ma, chociaż tutaj ci się nawalają. Gdyby na przykład teraz oni razem pomyśleli o tym, żeby zaatakować kawalerię, która w sumie dość mocno tutaj na tym starciu traci. A więc może nie będzie to tak oczywiste, chociaż teraz zobaczcie, ile kawalerystów dojedzie do tego tutaj centrum tej oto walki, chociaż ci z tarczami, którzy, co to jest? Co to jest tutaj? Czy to jest Spearmeni? Nie, Spearmeni to są ci chyba, nie? Tak, to są Spearmeni, więc to są Heavy Knights. Ci Heavy Knightsy całkiem nieźle sobie z kawalerią radzą, no muszę przyznać, tutaj zobaczcie, ile ich Heavy Knightsy, ile już osób zabiły? 158, więc no całkiem nieźle. Najsłabiej oczywiście katapulty, potem łucznicy tylko 14 zabili, footmeni, którzy też już nie żyją zresztą, 45, no i spearmeni jeszcze się trzymają wraz z Heavy Knightsami, ale kawaleria, jak widać, dość mocno ich tutaj zmiecie, zostało ich jeszcze całkiem sporo, więc no raczej bezproblemowo powinni sobie tutaj poradzić. No i tak też na pewno będzie w tym wypadku. Kawaleria po raz kolejny udowadnia, że jest OP, co może w przyszłym odcinku zrobimy jakiegoś super kawalerzystę z milionem HP. A tutaj zostało już tylko dwóch, jeden Spearman, to koniec. Oczywiście na koniec nie byłbym sobą, gdybym nie puścił jakiegoś bomby atomowej na nich. No i tak się kończy ta piękna walka, więc ja dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dobra, tak więc dzięki wam jeszcze raz za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie o G2, gdzie z kodem MANO 3% zwrotu, link w opisie. Pamiętajcie też o polubieniu mojego fanpage'a, bo bardzo mały procent z was lubi mojego fanpage'a, a powinniście wszyscy go lajkować. Oczywiście, jeżeli chcecie dalsze walki, to piszcie w komentarzach co i jak. Pamiętajcie też o łapkach, a na dzisiaj też wszystko. Trzymajcie się. Pa, pa.